Okej, kolejny dzień w Lumber Tycoonie. Co by teraz porobić? Dobra, chyba wiem. Polecimy po nowe drzewa. Hej, silnik! Halo. Czemu silnik mi nie chce odpalić? O, dobra. Może wezmę moje auto, bo to jest... To nie jest moje. Moje jest tam. Na tamtym tym. O! Dzień dobry! Co pan robi?
Dzień dobry. Drzewo próbuję <laughs> ściąć.
A co, jak pan to robi?
Czekaj, niech pan się nie rusza.
Ła, przy pana! A chce pan nagrywać? Jestem sławnym youtuberem.
Dawaj pieniądze!
Jestem sławnym youtuberem. Chce pan nagrywać?
Oddawaj konto na YouTube. Mogę, mogę.
Dobra, to idziemy nagrywać. Dobra.
Ah, shit. Here we go again.
Tak więc siemanko, z tej strony to jest kolejny odcinek z Roblox Lumber Tycoon 2 od 0 do milionera. W dzisiejszym odcinku jest ze mną mintek 123.
Witam!
Idealne przywitanie.
To jest, kurde, niedorzeczne.
W ogóle dzisiaj robimy magię, czajcie to?
Mi powiedział po
Jedziemy po RUKIRY AXE.
dwa odcinki pod rząd.
Tak, dokładnie, to są dwa odcinki pod rząd. Przed sekundą skończyliśmy nagrywanie pierwszego, znaczy drugiego i teraz jest trzeci.
Ale mnie nie stać na RUKIRY AXE, halo.
No, ale dla mnie będzie.
Mamy przyczepeczkę Apalika Lintę.
Mhm.
A mi się wydaje, że RUKIRY AXE jest w ogóle słaby za 2000.
<laughs> Nie, jest lepszy.
Nie wiem, jak mi kolega raz dał, co nie, to ci powiem. A.
Na to przydałoby się zarobić jeszcze troszkę dla Mintka, bo go jeszcze chyba nie będzie stać.
Tu na.
Ale ja nie mam siekiery, bo straciłem.
No nie.
Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wypadł i radzę tak odrobić.
<laughs> Bo bana dostaniecie.
Bano dos. <laughs> Nie.
Na Lumber Tycoon i będzie płacz.
Właśnie, trzeba obejrzeć pierwszy odcinek, drugi. A ten odcinek oglądacie w sumie nie wiem kiedy.
A bo wiesz co, ja już pojadę kupić niektóre rzeczy mi potrzebne. No to oczywiście musisz mi przeszkadzać.
Jo. <laughs> Dobra, ja też jadę. <laughs>
No to oczywiście, że proszek najpierw, żeby wciągnąć. Znaczy co? Dlaczego mam zieloną koszulkę? Znaczy co? Nie, nic, nic.
Proszek.
Wytniesz to.
To jest piasek. Mój proszek!
No, ty jesteś pajacem, gałganie, ty rozwalony! To jest moje.
No ale... <laughs> Ty nie chcesz kupić?
No ja chcę kupić, ale ty mi zabierasz.
Ale co ty robisz? <laughs>
I to nagrywacie, czy co zrobicie?
No, idź stąd, Max. No my nagrywamy film.
Aha.
Bo co, jesteś taki niski, że nie dosięgniesz.
<laughs> Idź stąd. No, dosięgnę. No weź, no. <laughs> Dobra, w sumie wezmę nowe. A nie, nie ma.
No daj mi to kupić, to będzie nowy pajacu.
No to kup!
Mogę to przyspawać?
Ale jest lag.
Tak?
Mhm.
O już 1600! Tyle ile ta. To jest moje, pajacu!
Nie udało mi się. <laughs> Nie udało mi się.
To je moje! A nie twoje.
No to idź już po kolejne.
Chyba kupię tego. Robaki. One 3000 kosztowały coś? Czy 4?
2600 chyba.
Nie no, 3000 chyba.
Nie wiem. Nie, no ile mam czekać na to? O.
To się zobaczy. Może kupię najpierw lampa. Lampa kupa, lampę.
Ale tam robiłem film na ten temat.
Najgorsze będzie jak ten, jak będzie ktoś za nami jechać i kradnie tam siekierę.
Nie będzie mógł.
Ja tak miałem. Nie, ja tak miałem. Ja wziąłem, zrobiłem, ona spadała, co nie? Ja ciągle w nią spamiłem, bo chłop chciał mi ją ukraść i mi ją dotknął i nie mogłem jej podnieść, co nie? A ja ją pierwszy dotykałem.
Aha.
I się pewnie chwalił kolegom, że ukradł komuś siekierę, co nie? Kup most najpierw, chłopie, lepiej, a nie.
Kupiłem już.
Patrzcie to, wylecą mu rzeczy zaraz. Nie ma przejazdu. Musisz wjechać we mnie.
Chcesz komplikować życie sobie?
<laughs>
O!
Nie ma. O nie. Dawaj no.
Dobra, nie nagrywamy.
Czemu?
Dobra, jednak nagrywamy. <laughs> Czekaj.
<clears throat>
Zobacz Discorda.
No.
I swoje role.
Nie zabieraj mi moda! No weź mi oddaj! Bo że nawet się bawić nie da do...
<laughs> Widzisz, jak Mintek rage'uje. Ja to zrobiłem tylko po to, żeby mógł przejechać. Ja trzeba szybko, bo zamkną nam sklep.
W ogóle do mnie też Hajko pisał, zaraz idę go wyjaśnić.
Zresztą te drzwi zbugowane, nie? W poprzednim odcinku, jak widzieliście, inaczej jak nie widzieliście, to wypadł, bo trzeba obejrzeć.
O, fajnie. Ale to jest moja.
<laughs> Jakbyś mi chciał ukraść, to tracisz moda. Więc radzę ci nie próbować.
Masz downa, a nie.
2600 za latarkę. Czy za lampkę.
A tu jest nowa lampa, widzisz?
Gucci.
No, to jest Gucci lampa. Ja poczekam i zobaczę, co Michajko pisał.
Gucci lampa.
Ale kropka, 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 znak, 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 znak. Ja napisałem, że zniszczyłem mu ten serwer tylko dlatego, że mnie okłamał, co nie? Napisał ale kropka, kropka, kropka. Znaczy najpierw napisał falwroty, teraz ale kropka, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania i tak i gra ze znak zapytania.
3200 za robaki.
Go coś pogięło.
Ociepliło go. Nie pogrzało, ociepliło go. Globalne ocieplenie.
Szybko, kupię.
Globalne grzanie.
Globalna kara czasowa.
Cicho.
Jak ktoś chce coś usłyszeć, to Zuchn dostał babcię na urodziny.
Kiedyś został Overwatcha.
Swojego oczywiście. Ja muszę zarobić na tą lampę, znaczy na robaki.
Mhm.
Most, most, szybko, oby nie przyjechał on.
Ja sobie poczekam, aż jakby ty kupisz most, żeby wjechać.
Nie, on akurat do góry jedzie. Przejechałem. <laughs> On już zaczął jechać do góry, ja przyjechałem. Dobra, kupujesz most, widzicie.
Nie, nie muszę. Tak więc teraz robimy taktycznego timelapsa i widzimy się za... Uwaga, uwaga! Powiem wam tak, dokładnie za 11,5 sekundy.
A i tak będziesz musiał go kupić.
3, 2, 1 teraz, tak. Dobra. Mintek jedzie. Ja sobie stoję już przy zimowym biomie.
Czekaj, idę najpierw kupić.
Ale ja musi sobie kupić taką oto puszeczkę. O.
A jeżeli się okaże, że ona kosztuje 3000,
Nie, no, tam pisało, że 3200.
A wiesz, że to mogła być jakaś kara.
Internety. Internety nigdy nie kłamią.
Ta, później przynosisz zadanie z neta i ja jedynka. <laughs> Moja koleżanka i kolega mieli takie coś, że tego, że mieli to samo. Ja też takie coś samo miałem, taki list na ale na szczęście cała lekcja na nich się skupiła, że tego, że mogli się od siebie ściągnąć albo z internetu. I ja tak mi serce nawala. I takie, o, na szczęście, koniec lekcji, szybko.
Dobra. Nie muszę płacić za most, żeby wrócić. Nice.
No dobra, ci głowa boli! Widzicie, takie granie z JoJixem, tym cwelem walonym,
Ej!
który se nie chce kupić mostu.
Proszę mnie nie wyzywać, bo ci bana dam.
Ta nieźle, że byłeś tu ciągle, a nie mogłeś sprawdzić ceny.
Myślisz, że ja tam nie byłem? Ja udawałem, że ja w necie sprawdzałem. <laughs> A skąd ty masz 13 tysięcy?
Dostałem od chłopa 13 ty...
10 koła, weź. Bo to jest seria taka, wiesz. <laughs> Lepiej jakbyś oddał, nie?
No za darmo biorę. Dam ci po połowie, spokojnie.
Dobra.
Dam ci 5K.
To daj mi 5K.
Jak ktoś nam daje przypadkowo, pewnie dał przypadkowo. <laughs> A ja teraz send money. I widzicie, to jest poradnik, jak szybko zarabiać w tej grze. I jak dostaniecie tam, zarobicie 5000, dajecie koledze 5000. Nie 500 tysięcy.
Zobaczymy, czy oni się nie będą teraz... Nie. Dobra, jest git.
No i tak się szybko zarabia, no. Tyle trudu, żeby zarobić. Prawie się wszystko zwróciło.
Mhm.
A czy mi się zwróciło, bo miałem 10 tysięcy, ale ci dałem, żeby nie było. I tą stówę jeszcze bym musiał wydać.
Dobra.
<laughs> 158, co nie?
Oba, to wysadzam. Au!
A ile to? A to się odnawia, czy nie?
Nie wiem.
Te kamienie.
Chyba po długim czasie.
No. Bo ja dopiero przez most przejeżdżam.
Dobra, wybuchnął.
Wybuchnęła.
No ten kamień, co ty robisz, no. O.
Ja jeszcze muszę po rzeczy jechać.
No to ja poczekam przed wjazdem.
Teraz zablokuj, żeby się nie pojawiło.
Co to za dźwięki wydajesz?
Bekam se.
Jakby ktoś nie wiedział w ogóle, jak zdobyć tego RUKIRY AXE, to na kanale jest odcinek. Ale tutaj też można zobaczyć.
Tylko że w wersji timelapsowej.
<laughs> Nie. Trzeba kupić puszkę, lampkę i proszek. <laughs> Nie, to jest piasek po prostu. Normalny piasek, który można kupić w sklepie. Przecież każdy normalny sobie kupuje piasek w sklepie.
A w sumie po co my musimy kupywać piasek, gdy możemy iść?
Na plaży na przykład sobie wejść.
No bo jak popłyniemy tym, no to jest tam plaża, co nie?
Mhm.
To byśmy mogli sobie piasek zebrać i tyle. Jedynie jakieś 20 kurde kupić i zapłacić za tego. Co to za kamień?
Zaworek. No, został tutaj.
Lewitujący kamień. Dobra.
Dobra. Tak więc to jest pierwsze wcięcie.
Jak widzicie widzowie, jadę teraz z JOJIX-em za torem chyba i ukradnę mu tą siekierkę.
Tu jest drugie wcięcie. Tu jest trzecie wcięcie. Tu jest czwarte. Tu jest piąte wcięcie. I tu jest szóste wcięcie. I to w szóstym.
A ja ci pokażę, jak to było, że chłop mnie jakby ukradł mi siekierkę, co nie? Bo ja byłem wtedy biedny w tej grze.
Ej, czekaj. To weź mi whitelisty zabierz. I spróbuję ci na przykład ukraść.
To było tak, o, patrz, że chłop tu podjeżdża, ja już tam wszystko wsadzam, on przychodzi tu, bierze tą siekierę, on widzi, że otwieram, że wszystko tam wsadziłem, już robię, on tam za mną chodzi i tego, co nie? Nie zabieram ci tego.
O nie. Piasek chyba nie wpadł, nie?
Rzucę ci. Tylko najpierw trafić muszę.
Ale to jest zamknięte.
A zabrałeś mi whitelist, nie wiem po...
No po to, żeby zobaczyć, czy można ukraść komuś. A ty już nie wiadomo po co.
To zobaczymy, czy będę mógł ci ukraść, bo ja tego chłopa nie miałem w whiteliście.
W whiteliście. Dobra, zobaczymy. Szczerze mówiąc, tak z pamięci to spróbuję zrobić. Ten koleś chyba...
Puszka dla niego. Tu proszek.
Nie, ten lubi... Ten lubi... Odejdź, zejdź, bo chcę zobaczyć, jak on wygląda. Dobra. Ten chce żarówkę.
Ten żarówkę, no.
Z tego co pamiętam oczywiście, to jest...
Nie, na odwrót.
To jest na odwrót. No co ty robisz? O.
O, i czy mogę ci ukraść, sprawdzę.
Dobra.
Później weźmiesz te moje składniki. We mnie podsadź.
No i tak to wygląda, nie? Nie. Tak to wygląda, czyli tutaj robaki, tutaj to i tutaj to.
No ja dotkłem to.
A weź się podnieś.
Więc da się ukraść.
Dobra, XD. To daj mi to. I whitelisty mi daj, ja ci też dam.
No ja nie mam, ja nadal mam moje. Weź moje.
To daj mi to! A dobra.
Bo to są moje rzeczy przecież. Masz. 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 Pomogę ci nawet z tym, bo tu widzę baba. Dźwiga. O.
Jezu, ale to ladży.
Jedno jest. Ja chyba coś do jedzenia.
Dobra.
Zaraz, o dobra. Idziemy popatrzeć na ten kolejny moment, ukraść siekierkę znowu. <laughs>
Mhm.
To ja ci pomogę. Lampę ja postawię. Zobaczymy, co się stanie. Czy podwójna będzie, co nie? O, już leci.
W ogóle nie wiem, czy to dalej działa, ale muszę wam coś pokazać kozackiego. No dawaj mi to. Nie musisz tak się drzeć.
Ej, czekaj, ja spróbuję zabrać tą puszkę.
Nie, nie da się.
Co ty zrobiłeś?
Dobra, zobaczymy, czy to będzie działało. Myślę, że po czasie jakimś to... Bo kiedyś to normalnie w nieskończoność mogło tak sobie latać.
Nie, nie działa.
Już nie działa.
No, znikły itemy.
Ale mi chodzi o tą przyczepkę, która się... Siekierę, która będzie latała. Czy ona będzie tak...
I mamy. To już koniec.
Nie, to nie jest koniec.
Tata, nagrywam.
<laughs> Nagrywam. Tak więc, jakby ktoś był w ogóle ciekawy, to w kolejnym odcinku będziemy robić coś naprawdę kozackiego, a mianowicie będziemy budować nasze działki.
Dobra, jestem już.
Więc to nie będzie w sumie takie za bardzo ciekawe, ale jak ktoś będzie chciał, to będzie mógł sobie obejrzeć, tak więc bardzo zapraszam oczywiście.
Czy ja czuję?
Zachęcam.
Czy ja czuję naleśniki?
A czy ja czuję subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, na kanale Mintka i wbijajcie na Discorda. Link w opisie.
Właśnie chciałem mikrofon przytrzymać i tak. <laughs> Give me money for books.
O nie. Give me money for free Robux.
I ten chłop ile dam dać sikierkę, co nie, bo on ma dużo.
<laughs> A wiesz, że tą każdy może wziąć, tą moją?
Teraz wytniesz teraz tego.
Nie.
Po odcinku. Wchodzę na moje main konto.
Nie, nic nie.
Jakby, że w następnym odcinku położę gdzieś to w wodzie.
Nie. Nie działa.
<laughs> Sikierkę jakąś słabą za 2 złote.
<laughs> I powiemy, że znaleźliśmy. <laughs>
I nie da się wyciągnąć.
No nie. Dobra.
Pewnie by się dało.
Tak więc mamy już lepsze siekierki, czyli RUKIRY AXE.
Dobra, teraz chwila uderzenia.
Tak, ja teraz w ogóle sobie jakieś drewno w ogóle sprzedam.
Ej, chodź tu do mnie, bo ja ci muszę pokazać, jak to się tnie drewno. Bo niby macie je w wędce.
Ja bym te 5000... No dwa hity, chłopie. Ja bym te 5000 z naszego konta wywalił, ale no już...
Ej, patrz na mnie, patrz na... No ale podzieliłem, więc nie.
O Jezu.
Ej, patrz na mnie, tak się tnie. Bo macie w ekwipunku, klikacie backspace. Ktoś wczytał slota i mnie zamknął.
To weź szybko siekierę łap. Lag. O.
Akurat tego, co nie? Wchodziłem, a chłop wczytał slota specjalnie? Pewnie, żeby tego. Ej, nie patrzę.
Nie, po prostu chciał wczytać, lol.
I patrz, jak się tnie. Czekaj, gdzie jest to najbliższy? Panubek.
Ej, to na hita kroi takie większe, znaczy większe, zwykłe kawałki.
Ej, dobra, patrz, jak się tnie.
No ja wiem, jak się tnie, wyrzucasz.
Wyrzucacie?
No ja wiem. <laughs> Chłopie, nie musisz mnie ciąć.
Niszczę ci auto, znaczy naprawiam.
Tak jak było na wstępie tego filmiku.
Dobra, ja idę spać. Ja pójdę tego, na działkę i zobaczę, co tak pachnie. A chłop ma milion.
Ale tutaj w ogóle w tej grze nie wiadomo, ile masz kasy.
Mam.
W sensie, jak masz na przykład 1 100 000, to tam ci pisze milion. Nie? Może milion, 1,1 milion. Ale no to jest takie niezbyt dokładne teraz. Jak było kiedyś oczywiście. Dobra. Ale prestiż. 300 zarobiłem.
Tam moja mama do mnie mówi, po co tam, taty mówi, po co tam wchodzisz do on live'a nagrywa. A ja mówię, mój kolega odcinek nagrywa, bo on popularniejszy. <laughs> ZW.
O nie. Spotkanie... O, zniknął. Chłop po czerwone drewno idzie. A to jest moje z poprzedniego odcinka. Jak ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, to zapraszam. Bo bardzo dużo się działo. Kopaliśmy drewno i tak dalej.
Dobry jestem.
No i kończymy już, nie?
No możemy, bo muszę się najeść chipsami.
Dobra. <laughs> To widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiadomo kiedy, ale na pewno niedługo. Dobra, długo. <laughs> I widzimy się w kolejnym, tak, no kiedy, no. No, nie, niebawem. Cześć, papa.
2 lata temu.
2 lata temu, no.
Dobra, weto zakończ już.
Dobra, to widzimy się w kolejnym, cześć.
A tak na serio zakończ to, bo wiem, że nie zakończyłeś.
Skończyłem już, Boże.
Dobra, to ja chipsy jem, które zostawiłem. O, jest w końcu.
<laughs> Dobra, widzimy się w kolejnym, cześć!